Siema, z tej strony Sneaker Majsster i to jest kanał o butach, a dzisiaj sprawdzimy sobie, jak działa renowator do nubuka i zamszu od Tarrago oraz jak używać tej szczoteczki właśnie przeznaczonej do tego, do zamszu i do właśnie nubuka, ponieważ jest to dosyć ciężkie, nie każdy to potrafi, a naprawdę warto to robić. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, zostawcie subskrypcję, zostawcie lajka, ponieważ mega to pomaga w promowaniu kanału. Zawsze to się mówi na początku i na serio to daje dużo. Także jeżeli byście to zrobili, byłbym bardzo wdzięczny. Ja jak już to zrobiliście, no to wracamy do odcinka. A więc tak, wiele ludzi w ogóle nie ma bladego pojęcia, jak czyścić nubuk, jak czyścić zamsz, ponieważ jest to dosyć ciężkie, nie jest to za łatwe naprawdę i potrzebne są do tego różne rzeczy, których tak na co dzień nie mamy w domu, ponieważ są różne domowe sposoby, ale nie możemy wziąć po prostu szmatki mokrej jakiejś, wyczyścić, wiecie, nałożyć na to mydła i wyczyścić całego buta, ponieważ pojawią się zacieki, pojawią się zarysy, pojawią się różne mazy i tak dalej, i tak dalej i naprawdę nie polecam robienia tego na zamszu ani na nubuku, no bo może to wyjść gorzej niż już wygląda wasz but, naprawdę, i będą wyglądały potem tragicznie, ponieważ możecie zobaczyć naprawdę wiele obrazków, które to potwierdzają. Dlatego sam postanowiłem ostatnio odnowić sobie swoje danki, które już Wam pokazywałem w odcinku ostatnio na Retro Sneakers. Mowa tutaj o dankach z 2013 roku wysokich, które wyglądają no dosyć słabo, jak widzicie. Możecie zauważyć, że tutaj są różne zacieki, o, nie wygląda to za dobrze, tak. Tutaj na przykład ten zamsz już w ogóle i nubuk jest w tragicznym stanie. Tego nie będę tykał całego, no bo nie ma to największego sensu. Mamy tutaj także cały toe box, który także jest pognieciony i spróbujemy sobie to odnowić, ponieważ wiecie, fajnie jest mieć te niektóre butki nawet na szafeczkę albo gdzieś tam na półeczce postawione i wyglądają całkiem spoko i dlatego także to jest. Pamiętajcie także o tym, że wiecie, używanie tych środków i odnawianie tego buta, no to nie jest tak, że zrobicie to raz i już będziecie mieli gotowe na całe życie. Tylko co jakiś czas trzeba to robić i niestety dosyć regularnie, choćby co roku, chociaż raz zrobić to, ponieważ widzę to po moich wansach, że naprawdę dużo to daje, ponieważ na przykład czarny materiał bardzo szybko może wyblaknąć, szczególnie jak chodzicie, wiecie, w słoneczne dni, takie dosyć mocne, że jest 30 stopni, no to te czarne buty dosyć szybko blakną i nie wygląda to potem za fajnie. No ale wracając do tego, kupiłem Tarrago środek, który jest renowatorem. Wystarczy niby popsikać te buty, czyli zobaczymy, czy to tak naprawdę działa, czy faktycznie będzie ten nubuk i zamsz wyglądał na tym bucie dużo lepiej. I do tego kupiłem także szczoteczkę, ponieważ właśnie to jest to, że nie mamy takich rzeczy za bardzo w domu, no bo kto ma taką szczoteczkę?
No właśnie, nikt nie ma z nas takiej szczoteczki i wygląda ona dosyć inaczej, no, ponieważ ta szczoteczka, jak możecie zobaczyć, no to ona jest trochę inna i tutaj, jak mamy te gumowe elementy, one są po to, szczególnie te, żeby usunąć brud z tych takich ciężko dostępnych miejsc, które na przykład są na połączeniu podeszwy razem z cholewką. No i to służy właśnie do tego, żeby wyciągnąć sobie tam z tych miejsc ten brud. Tutaj dokładnie do tego samego z tych jeszcze trudniejszych, a tym także możemy przejechać sobie po całym nubuku, ponieważ to także wytrze nam trochę tego brudu, który jest ze środka, który musimy usunąć przed nałożeniem tego środka. Także zobaczymy, jak to działa, ponieważ ta szczoteczka, podeślę Wam wszystkie namiary na dole, ile kosztuje i mniej więcej ile kosztują wszystkie te środki razem, ponieważ da się zrobić na stronie Multirenowacja fajne paki, które potem dają naprawdę super promocje i naprawdę opłaca się to brać, ponieważ ja zapłaciłem za 5 środków do czyszczenia chyba 100 zł łącznie, a jakbym brał je osobno, no to pewnie by wyszło około 160 nawet. Ale już brak zbędnego gadania i idziemy do czyszczenia tego buta. A więc tak, pierwsze co musimy zrobić, musimy wyciągnąć butki, wiadomo, z własnego opakowania i pamiętajcie, żebyście tutaj, wiecie, sobie podłożyli coś pod spód, ponieważ te środki naprawdę, no, czasami potrafią zajść za skórę, jeżeli chodzi o czyszczenie, potem ich, wiecie, na przykład na stole albo gdzieś, ponieważ no, one są dosyć mocne i jeżeli zrobicie to na białym stole, tak jak ja teraz zrobię, to lepiej podłóżcie coś pod spód. Ja dałem gazetki różne jakieś, stare sprawdziany i tak dalej, żeby się nic nie pobrudziło. I pierwsze co zrobicie, jak już wyciągniecie buty z opakowania, to zdejmijcie sznurówki, ponieważ one kompletnie nie są potrzebne, bardzo przeszkadzają, potem się, wiecie, plątają wszędzie, no i to jest żmudna robota, a lepiej sobie to usunąć wcześniej i mieć z głowy. Tu w ogóle jak usuwam teraz te sznurówki, to taki dym leci i już widzę, ile tutaj będzie syfu na tych butach, ponieważ one chyba nigdy nie były <laughs> czyszczone, tak widzę po tym, więc no. Dobra, pierwsze za nami, następne teraz. Ok, wyciągnąłem teraz już obydwa sznurowadła, mamy to. I odkładamy je sobie gdzieś na bok. Je możemy wyczyścić, możemy je wrzucić do pralki, obojętnie do czego. I teraz przechodzimy do szczotkowania, ponieważ pierwsze, co musimy zrobić przed użyciem tego renowatora, musimy wyczyścić te buty ze wszystkiego brudnego, wszystkich brudów, smrudów i nie wiadomo czego jeszcze. I żeby to zrobić, musimy użyć sobie tej szczoteczki, która tutaj jest i tej z włosiem, którą tutaj Wam pokazywałem, tak? Nie tej gumowej, tylko tej z włosiem pierwsze. I takimi szybkimi ruchami oczywiście musimy pamiętać o to, żeby to zrobić w jedną stronę, czyli na przykład jak robimy do siebie w tą stronę, o tak, to robimy to Szybkimi ruchami do siebie i możemy zobaczyć naprawdę, jak będziecie to robić, ile syfu idzie z buta i trzeba to wyszczotkować dokładnie całą powierzchnię, żeby nam to coś dało, tak, żeby nam dało w ogóle ten renowator coś i żeby wyglądało to potem fajowo. Także zabieramy się do czyszczenia tego właśnie tą szczotką, a potem będę pokazywał wam dalej. Ok, jak już porządnie wyszczotkowaliśmy tego buta i faktycznie już jest trochę różnica naprawdę przy tym buciku, bo on był mocno zasyfiony, będziecie widzieli, jak leci taki pył po prostu, to wtedy możemy także to sobie zrobić właśnie tymi elementami gumowymi, którymi wcześniej Wam pokazywałem, tymi tutaj albo tym. I tą szczoteczką, która tutaj jest, tą gumową, możemy wejść sobie tutaj pomiędzy te miejsca, gdzie nie mamy, wiecie, gdzie mamy łączenie cholewki razem z gumą i jak sobie wejdziemy tutaj, to można bardzo ładnie wyczyścić sobie, o, już widzicie, już jest ta szczotka zabrudzona trochę i faktycznie fajnie można nią wyciągnąć ten brud z gumy, gdzie są te łączenia właśnie razem z cholewką. Musicie pamiętać także, żeby na przykład jak robicie tą szczotką, żeby nie robić tego tak, wiecie, na chama po prostu mocno, tylko trzeba po prostu to szczotkować, wiecie, takimi szybkimi ruchami, ale nie za mocnymi, żeby fajnie ten brud zszedł. I tutaj z tego całego środeczka też trzeba to wszystko powyciągać. I jak już to wszystko zrobicie i powyciągacie sobie z tego i tutaj jeszcze raz to przeszczotkujecie troszeczkę. Ok, i jeżeli już to zrobiliście i przeszczotkowaliście tutaj tego buta właśnie tą szczoteczką, tą małą, to możecie wziąć się także za robienie to tą gumową. Nie jest to aż tak zalecane, widziałem na kilku filmikach, na różnych poradnikach i tak dalej, osób, które zajmują się faktycznie tym, że nie trzeba tego robić tym, ale faktycznie jak się zbliżymy i zobaczycie sobie tutaj ten zamsz i przejedziecie sobie tą szczoteczką gumową, to możecie zauważyć, jak on fajnie ciemnieje i wygląda dużo lepiej niż wcześniej. Najgorzej jest właśnie tutaj na tych elementach, gdzie, wiecie, sznurujemy i tak dalej. I także jak tym sobie przejedziemy, to staje on się bardziej gładki i wygląda naprawdę dużo lepiej. I nawet się nie spodziewałem, że to będzie aż tak działało. Także ja sobie to przeszczotkuję jeszcze i potem przejdziemy do zaklejenia elementów, które niekoniecznie chcielibyśmy, żeby je popsikać. Ok, przeszczotkowałem to i jeszcze możemy zrobić jedną rzecz, która jest naprawdę bardzo przydatna w potem psikaniu także i w myciu często butów, czego nie robimy i potem dziwimy się, że nam to dosyć mocno przeszkadza i nie trzeba mieć nawet do tego specjalistycznego sprzętu. O, czyli tego, no to są proste wkładki do butów, które możemy znaleźć w swoich butach, które kiedyś tam dostaliśmy, albo możecie to zrobić z papieru po prostu i wsadzić sobie tutaj do buta. Wydaje mi się, że to jest Model TX. To są wkładki z Jordanów, które idealnie pasują także do dunków i wtedy tutaj mamy twardą tą powierzchnię i nie zagina nam się. I jak będziemy ją czyścili, to wtedy, no wiecie, nie będziecie się denerwowali, że wam się to zagina, wygina, nie jest to płaskie i jest to także bardzo pomocne do tego, żeby właśnie potem popsikać tego buta, ponieważ no niestety musi być to równomiernie rozmieszczone i staram się tutaj zrobić wszystko tak, jak jest wszędzie napisane, żeby potem nie było, że wiecie, że ja powiem, że to nie działa, a okaże się to, że faktycznie to działa, tylko że no ja jestem kiepski. <laughs> Okej, do zaklejania tego buta będzie Wam potrzebna taśma, która najlepiej, żeby nie była tą malarską, tylko była jakąś lepszą, tak jak ja mam tutaj taką, albo izolacyjną, albo jakąś coś w tym rodzaju, ponieważ te malarskie takie, wiecie, te takie papierowe bardzo często przy psikaniu odchodzą i bardzo często możecie się naciąć na tym, że będziecie psikać i wiecie, odejdzie Wam to w pewnym momencie i najdzie Wam tam albo spray, albo właśnie jakaś farba, jak będziecie malować buty i no nie jest to zbyt pożądane, ponieważ potem naprawdę możecie tego już w ogóle nie domyć i but będzie do wywalenia. Ok, mam to zaklejone już, także wszystko, co już było do zrobienia, to zrobiliśmy i teraz popsikamy sobie te elementy, które chcemy, czyli te elementy zamszowe i przed psikaniem musicie mocno to wstrząsnąć, ponieważ żeby ten środek bardzo dobrze zadziałał, to musi tak być. I psikać należy na tego buta z odległości 30 cm. Najlepiej, żeby nic wokół nie było i żeby, wiecie, nie popsikać niczego ze swoich jakichś rzeczy szkolnych, może jakiś, nie wiem, jak telefon i tak dalej, i tak dalej. I zobaczymy, jak to będzie działało. Także zaczynamy. Jak już to zrobiliście, to najlepiej teraz powycierać sobie te elementy, które Wam się, wiecie, trochę spaprały albo są trochę ubrudzone, są trochę z tego płynu całe i powycierać je, żeby nic tutaj nie zostało i żeby, wiecie, potem nie mieć problemów. Na przykład tak jak tutaj mi się trochę zaciek zrobił. O, można ściągnąć już z tego tak naprawdę tą całą obudowę. Nie jest tak źle, widzicie, nie zabrudziło się. Trzeba tego zostawić na 30 minut, 40 minut, piszę 30, lepiej sobie dać więcej czasu, zostawić do tych 40 minut. I na sam koniec jeszcze potem sobie także przetrzeć tą szczotką i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Także teraz zostawiam tego buta na 30 minut i zobaczymy, jak będzie wyglądał w porównaniu do tego drugiego, który mam tutaj, ponieważ no, był tak samo zniszczony praktycznie, więc mam tutaj naprawdę bardzo fajny element do porównania i zaraz to sobie jeszcze posprzątam i widzimy się za 30 minut. Aha, i ważne, nie zostawiajcie tego na słońcu. Nie można zostawiać tego na słońcu i w ogóle jak czyścicie buty i dajecie potem do suszenia, lepiej nie zostawiać na słońcu. Naprawdę jest jeden jedyny przypadek, kiedy można zostawić na słońcu, ale w tym nie.
Jakby co, to naprawdę zabezpieczcie dobrze te swoje miejsce, ponieważ spędzam już jakieś 15 minut na czyszczeniu stołu, także polecam. Ok, jestem z powrotem po pół godziny i faktycznie możecie teraz zobaczyć na przebitkach, że jest różnica i ten bucik wygląda naprawdę o niebo lepiej niż ten bucik, chociaż może w tym świetle tego nie widać, ale tutaj możecie zobaczyć, o, jakie to jest poniszczone, a jak tutaj to wygląda. O, nawet po tym samym elemencie wygląda to o wiele lepiej. Naprawdę. Tutaj wiadomo, że są odstające nitki, ale no nie możecie tutaj zobaczyć żadnego, wiecie, jakiegoś takiego prześwietlenia, tak jak tutaj możecie zobaczyć na tym bucie, o, jaki on jest zniszczony. A jak wygląda to tutaj? No jest to mega różnica i wygląda to naprawdę fajnie. I muszę przyznać, że nawet taka osoba jak ja, czyli ktoś, który robi to pierwszy raz, nie będzie miał jakiegoś strasznego problemu. Tylko musicie pamiętać, zakleić go odpowiednio, żebyście nie mieli problemu z żadnymi przebarwieniami, ani różnymi jakimiś plamkami na bucie, tam gdzie byście nie chcieli. I potem obstawiam, że jest to albo bardzo ciężkie do usunięcia, albo praktycznie niemożliwe. I potem po nałożeniu tego renowatora odczekali 30 minut i na sam koniec lekko przeczesali szczotką. Ja to zrobiłem poza kamerą, wygląda to całkiem nieźle naprawdę i jeżeli chcecie sobie dać do renowacji swoje buty, to można to zrobić i to kilka razy po prostu samemu, nie trzeba płacić za to w różnych sklepach od tego specjalnych. Wiadomo, że jest to dużo wygodniej, te osoby się na tym znają i niestety no kosztuje to swoje, tak? Kosztuje to trochę danie tym osobom, ponieważ one się na tym faktycznie znają bardzo dobrze i na pewno zrobią to trochę lepiej niż wy, ale no nie musicie tego płacić aż tyle, ponieważ no ta szczoteczka kosztuje 30 zł, sam ten renowator też chyba 30 zł. Możecie kupić sobie jeszcze większy pak z lepszymi rzeczami, a możecie uzyskać taki efekt sami, a nie mieć takich butków. O. Także dzięki wielkie Wam za odcinek. Mam nadzieję, że jest to dosyć przydatne i pomocne i wydaje mi się, że więcej będę robił także takich filmików, ponieważ nie widziałem za bardzo na polskim YouTube, żeby ktoś faktycznie tłumaczył, o co chodzi z całym tym renowacją tego zamszu i nubuka, ponieważ jest to bardzo ciężkie i mało kto się tego podejmuje, a jak widzicie, można to samemu zrobić i może to wyglądać całkiem nieźle. Także wielkie dzięki i do zobaczenia w następnych odcinkach, które są we wtorki, w czwartki o 19:30 i czasami w soboty o 13:30. Także do zobaczenia.